Cześć, z tej strony Rajzer Łukasz, ranking myślnik oczyszczaczy kropka p l. Chciałem Wam przedstawić Klartę Forste cztery, nowy model u nas na rankingu, który w zasadzie za chwilę, czy już zajmuje, zastępuje nam Klartę Forste trzy, model, który był dwa razy, dwa lata na jednym z liderów opłacalności naszego rankingu. Polski producent, chociaż tutaj wiele osób krytykuje, że produkty są produkowane w Chinach, ale Klarta to z-, sobie tak to tłumaczy, że pracuje nad rozwiązaniami w Polsce, wymyśla, co ma być w środku, poprawia te urządzenia. To już jest czwarta, czwarty, czwarta generacja w zasadzie Klarty Forste jeden, później była dwójka, trójka, która całkiem jakby <laughs> chyba jeden z popularniejszych oczyszczaczy powietrza w Polsce. Patrząc po opiniach na Ceneo, w zasadzie najwięcej, najwięcej chyba zgarnął opinii na Ceneo zaufanych, czyli takich prawdziwych, potwierdzonych zakupem. No zobaczymy jak Forste cztery. Co tu się zmieniło? Na pierwszy rzut oka, tak optycznie, to zmienił się panel. Mamy, w starym był, był tutaj złot, taki posrebrzany, tu mamy matowe. Jest to bardziej nicujące chyba z tym, z tym tutaj, z tą obwolutą. Na pewno, no, wydaje się w mojej ocenie ładniejsze, ale to jest rzecz gustu. Jak widzicie, pojawił się czujnik temperatury i wilgotności. Tu go nie było. Zmieniły się trochę tutaj te, te guziczki. Nadal mamy denerwujący głośny hałas przy zmianie, przy zmianie ten. A, to mamy w ogóle <laughs> jeden z pierwszych modeli, nie wiem, czy pamiętacie, ale tu weszły, pierwsza seria w ogóle wyszła wadliwa, ta seria wyszła wadliwa, pierwsze egzemplarze, że były sprzedawane z wadliwym oprogramowaniem i trzeba było tutaj się e, zmienić oprogramowanie, żeby panel działał. Myśmy do tej pory tego nie zrobili, e, bo jakby czasami nam szkoda na takie rzeczy czasu. Tu był taki pilocik, który niestety wymagał wycelowania, bo wystarczyło nie wycelować i wymagał wycelowania. Tu mamy pilot, który, który jest zdecydowanie przyjemniejszy i w dotyku, i ten dziwny, bo już mało kto do-, dostarcza piloty, ale wiadomo, że nie każdy, e, chce używać aplikacji. No i tutaj już nie trzeba celować, można zupełnie, ten pilot nawet potrafił z drugiego pokoju, e, ten. Więc dla tych, którzy lubią tradycyjne sterowanie, to jest pilot. Ten pilot jest zdecydowanie przyjemniejszy, ten to taki, można powiedzieć, bardziej zabawkowy, ten już jest taki i w miły dotyku. Ok, najważniejsza aplikacja, bo pilot pewnie to jest mało istotne, jest aplikacja, która pozwala nam na wybór, mm, prędkości, e, trybu pracy. Mamy więcej prędkości, bo mamy aż osiem prędkości, tu tych prędkości było cztery. E, mamy w ustawieniach możliwość włączenia jonizacji, blokady rodzicielskiej. E, możemy zresetować filtr, to może nie róbmy tego. Mamy trzy tryby auto, zaraz do nich wrócę. E, mamy podaną żywotność filtra. E, jest w tej chwili Powietrze, można powiedzieć, wyzerowane, wyczyszczone już, bo mam tutaj bardzo szczelne, bardzo szczelne pomieszczenie. Dzisiaj też wieje, więc we Wrocławiu mamy czyste powietrze. Prądowo ten trochę w trybie maksymalnej, czyli w tym trybie turbo będzie pobierał więcej prądu niż ten, ale w trybach tych minimalnych, tam gdzie kiedy nie ma zanieczyszczeń, tak jak teraz, to oba pobierały około, pobierają około pięciu watów, sześciu watów, to są e, watów mocy, to nie, to, to są bardzo małe, małe ilości. Tu mam też jakby e, instrukcję do tego oczyszczacza Forste cztery. E, co ciekawe, Klarta chyba jako jeden z nielicznych producentów tak dokładnie, zobaczcie, tak dokładnie podaje wszystkie, e, wszystkie dane a propos prędkości, podając jaki jest kadr na danej prędkości, e, ten maksymalny, jaki jest kadr w poszczególnych trybach, jak działają tryby automatyczne. Zobaczcie, jest dokładna rozpiska, przy jakich stężeniach zmienia się prędkość i co to oznacza. No jakby szacun bardzo za taką transparentność, która na pewno może być podważana w jakiś sposób, bo zaraz Wam pokażę, jak łatwo można e, powiedzieć, że oczyszczacz nie, nie daje tego, co obiecuje. E, czyli na przykład weźmiemy sobie, e, weźmiemy sobie, zmienimy mu prędkość na... No, a co tu się zadziało? Nie chcę. E, zmienimy sobie prędkość na turbo. Włączymy decybelomierz. I teraz tak, prawidłowo, prawidłowy pomiar takiego urządzenia, czyli te dane, które są w katalogach, robi się w ten sposób, że do komory, gdzie jest bardzo cicho, tu mamy w labie około czterdzieści decybeli, tak zwane tło akustyczne, więc nie jestem w stanie zmierzyć nic poniżej. Prawidłowo nie jestem w stanie zmierzyć poniżej. Dobrze, za, na chwilę jestem cicho. Jak widzicie, około z metra, z metra e, poziom głośności się zgadza z tym, co jest e, w instrukcji. E, ale teraz jak przybliżymy sobie tutaj, to zobaczcie, już w tej chwili mam siedemdziesiąt pięć decybeli. Mógłbym powiedzieć, że Klarta oszukuje. E, tak nie jest, bo tak zachowa się każdy oczyszczacz. Tak jak mówię, pomiary, bo teraz zobaczcie, oddalę się więcej niż ten, o tutaj powiedzmy na odległość trzech metrów. To mam kolejne dwa czy trzy decybele ciszej, czyli tak naprawdę ta odległość ma, ma znaczenie. Tak jak mówię, uśrednia się dla jednego metra z kilku punktów, tak się podaje te parametry. No i tutaj Klarta mówi, że w trybie silent, który jest w zasadzie tym najwolniejszym trybem, Weźmy sobie go, wybierzmy, prędkość silent, to oczyszczacz ma dwadzieścia decybeli, dwadzieścia sześć dla Silent Plus, trzydzieści sześć dla Slow. I w zasadzie te trzy prędkości można uznać za bardzo ciche. Zaraz się tutaj oczyszczacz, e, oczyszczacz zmniejszy obroty, by, by uzyskać tą prędkość. Ok, dobra, to może w międzyczasie filtry. Filtry. Zmieniła się siateczka filtru wstępnego, jest bardziej dokładna, chociaż nie wiem, czy ta zmiana też już nie była wprowadzona w tym modelu w późniejszych egzemplarzach. Tu była wcześniej grubsza siatka. Najważniejszy filtr HEPA. Tu się pojawił filtr HEPA H trzynaście. Tu mieliśmy, tu mieliśmy filtr klasy E jedenaście, nie był oznaczony. Jest to na pewno w pewien sposób minus, bo na tym, przepraszam, na tym filtrze, na tym filtrze oczyszczacz miałby wyższy kadr, szybciej by oczyszczał powietrze. Tu zastosowano filtr H trzynaście, on jest bardziej szczelny, mniej przepuszcza, jednorazowo mniej przepuszcza zanieczyszczeń, aczkolwiek wymusza cięższą pracę oczyszczacza. No i teraz Klarta pochwaliła się, wprowadzając takie oznaczenie E V, że tak naprawdę tego może tak na wprost nie zobaczycie tak łatwo, ale że tu mamy więcej lamelek. Tu zastosowano większą, więcej materiału filtracyjnego, przez to jakby zwiększa się cała powierzchnia i ten opór, który stawia filtr, jest też mniejszy, więc oba te urządzenia mają tyle samo maksymalnego kadru, który wynosi trzysta metrów sześciennych na godzinę, czyli można stosować je do, w pokojach do czterdziestu około metrów, czy tam trzydziestu siedmiu. To jest oczywiście też bardzo uzależnione od waszych problemów z jakością powietrza, od tego, jak wentylujecie pomieszczenia i tak dalej. Filtr węglowy tam był również i on się nie zmienił. Eee, czyli mamy filtr węglowy, filtr wstępny, filtr HEPA. I teraz bardzo ciekawa rzecz, która tu się zadziała, to yy, zobaczcie, jonizacja. Tu była, tu była również jonizacja. Gdzie jest mój pilocik? Eee, gdzie jest mój pilocik? Jest tu pilocik, tu była również jonizacja i pokażę Wam różnicę między tymi jonizatorami. Tu się to nazywało anion, tu się nazywa minusik i plusik. I teraz tak, tu mam licznik jonów. Bardzo ciekawe urządzenie z porządnej firmy z Ameryki, specjalnie dla nas zrobione. Jest to licznik jonów, który liczy jony, liczy jony zarówno ujemne, jak i dodatnie. Teraz mamy polaryzację ujemną. Mamy tutaj wybrany poziom, czyli można powiedzieć, że to jest pięć, czy teraz cztery miliony jonów ujemnych. Jonizacja jest włączona. Okej, dobrze, czyli tak, mamy jony ujemne. A, i też jakby te wartości, które Wam pokazuję, one nie są jakkolwiek mierzalne i porównywalne, bo, bo nie zachowuję tutaj odległości e, jakiejś konkretnej, to by trzeba było wiedzieć dokładnie, gdzie jest ten licz, e, generator jonów, ale dobrze, mamy, nazwijmy to dwa miliony jonów e, ujemnych w tej chwili, jakby w tej odległości, w tym strumieniu powietrza.
Chociaż mogę sobie powiększyć ten i zobaczcie, są jony dodatnie. A tu w tej chwili trzy, trzy miliony. Zmienię jeszcze raz polaryzację. Jony ujemne. Jony dodatnie. No, dawaj, dawaj. Wchodzi. Czyli mamy, e, ta, e, mamy dwa rodzaje jonów. To i dobrze, pokażę Wam, co się dzieje tutaj. Tutaj mm, to nam chyba nie będzie zaburzał, bo ten strumień powietrza tutaj dobrze filtruje, jakby zatrzymuje jony na e, filtr HEPA, po prostu je zatrzyma na, na sobie, tam się cząsteczki rozładują. I mm, teraz zobaczcie, jonów dodatnich nie ma. Nie ma. Jony do, ujemne. Jony ujemne są, prawda? Czyli mamy jony ujemne. E, czyli tu mamy inny generator jonów. Jest to generator jonów plazmowy, czyli taki znany, e, kilka marek używa takich generatorów jonów. No, jakby to jest, e, te jony jakby mają wyższą trwałość i w zasadzie te badania, które można znaleźć o jonizacji, to przede wszystkim o, o, o tych jonach, jakby za to był e, disowany ten oczyszczacz trochę, że tutaj ta jonizacja jest e, nieopisana, bo to była u, tylko ujemna, więc mamy tutaj lepszy e, jonizator znany, e, jakby ty, typ e, generatora jonów znany z innych oczyszczaczy, takich jak Sharp na przykład, czy, czy Winix, to chyba dwie marki, które Panasonic, to były te trzy marki, przynajmniej kojarzę, które miały ten typ jonizatora. A, i jeszcze teraz Westfrost, e, też ma chyba plazmową jonizację. Dobrze, czyli to mówiłem, e, osiem prędkości tryby. Tryby to chyba najfajniejsza rzecz. W trybie mm, mamy coś, czego nie ma w zasadzie w innych oczyszczaczach. Trzy tryby automatyczne. One są dostępne niestety tylko i wyłącznie, e, tylko i wyłącznie z aplikacji. Nie znajdziemy ich na panelu e, sterowania. Tu mamy tylko tryb Auto Turbo, a w aplikacji mamy też Auto Normal i Auto Sleep. I co, mm, co to oznacza? To oznacza, tak jak podaje nam instrukcja, że w trybie Auto Normal, czyli yy, oczyszczacz będzie miał pięćdziesiąt trzy decybeli zamiast pięćdziesięciu dziewięciu i będzie miał maksymalny kadr dwieście metrów sześciennych zamiast trzystu, czyli nie skorzysta z dwóch najwyższych prędkości, które, e, które po prostu mocniej hałasują i mają większy ten, czyli ograniczy. W trybie Auto Sleep e, korzysta tylko z trzech prędkości, tych właśnie najcichszych.
Dobrze, już sobie biorę zadymiacz, żeby nie przedłużać. Mm. Muszę tu szybko. Zrobię sobie tak, zobaczcie, zadymiam mu, żeby posz-, przyspieszyć ten proces. E, P M dwa i pół urosło do trzystu. I teraz tak, mam wybrany tryb Auto Sleep i zobaczcie, co się dzieje. A, wyłączę tutaj, bo to najmocniej hałasuje. Oczyszczacz jest w zasadzie niesłyszalny. Zobaczmy, co on pokazuje. Ma wybraną prędkość slow, czyli, y, ma trzydzieści sześć decybeli. W zasadzie teraz w tym labie, y, nie jestem w stanie go usłyszeć. I teraz zobaczcie, zmieniam ustawienia na auto normal. No. Auto normal. Tu już oczyszczacz jeszcze utrzymuje siedemdziesiąt pięć, widzi zanieczyszczeń, znaczy P M dwa i pół poziomu, więc zobaczcie, on nadal będzie korzystał z najszybszej możliwej prędkości. I w trybie auto normal najwyższa prędkość to jest fast plus, e, powyżej trzydziestu P M dwa i pół. Tak wygląda hałas. I jeszcze zobaczmy turbo. Mamy dalej trzydzieści siedem, teraz już będzie zmniejszać się za chwilę ta prędkość. A, właśnie. I teraz zobaczcie, pomimo tego, że mamy już trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, powinno wejść turbo, e, jakby ta prędkość turbo w trybie, e, auto turbo, ale, e, sys-, e, Klarta wprowadziła takie jeszcze jedno udogodnienie, nazwała to systemem doczyszczania. A jeśli dobrze rozumiem, polega to na tym, że teraz ta prędkość będzie utrzymywana przez cztery minuty po to, żeby pomieszać powietrze w całym pomieszczeniu, żeby sprawdzić, czy to zanieczyszczenie jest jakieś, e, tak żeby doczyścić wszystkie kąty. E, I dopiero ta prędkość zostanie zmieniona po czterech minutach względem tego, co jest na wyświetlaczu. To rozwiązuje też problem, który się pojawił w tym, e, modelu, gdzieś znajdziecie na filmikach, że prędkości się zmieniały, kiedy na przykład był między sześć a siedem chyba, czy siedem a osiem, ta prędkość się zmieniała czasami dosyć szybko, bo, e, i to jakby niektórych z Was irytowało, tak przynajmniej widziałem na YouTubie. E, ja się chyba z tym jakby nie spotkałem, z takim, z takim działaniem tutaj, e, bo to trzeba mieć specyficzne warunki. No tutaj tego, tego problemu już nie będzie. Więc tak, mamy lepszą jonizację, mamy osiem prędkości zamiast czterech w Klarta Forste trzy, tu mamy ten, mamy lepszy filtr H trzynaście z większym, z większą powierzchnią, ten sam węgiel. E, mamy, co ważne, bo teraz te prędkości i te wszystkie rzeczy, które są w aplikacji, możecie sobie zautomatyzować, ustawić reguły, które będą na przykład mówić tak.
Jest godzina ósma rano, włącz auto turbo i pilnuj w pełnym zakresie swoich możliwości i jakości powietrza. O dwudziestej drugiej przełącz się na autosleep i korzystaj z tych trzech prędkości, które są dostępne. Jeżeli będzie czyste powietrze, to po prostu będzie pracował z tą najwolniejszą prędkością, czyli auto, e, sil-, znaczy silent, a jeżeli będzie wyżej, to po-, rozpędzi się tylko do, do tych, e, do tego prędkości slow. Więc jakby, e, można też jakby ewentualnie skorzystać z auto normal, czyli automatycznie wtedy mielibyśmy, mielibyśmy niższy poziom ten maksymalny hałasu do pięćdziesięciu trzech decybeli, co już staje się do takiego urządzenia całkiem jakby przyjemnym wynikiem, chociaż tu, tutaj mamy też tak, że w trybie turbo on ma pięćdziesiąt dziewięć decybeli, więc jest, no jest można powiedzieć cichszy niż większość oczyszczaczy dostępnych na rynku. Eee, dobrze, to może jeszcze, bo nie wszyscy znają jakby ten stary model. Tu mamy uchwyt, y, do przenoszenia, oczyszczacz jest dosyć zgrabny, nie jest jakiś tam ciężki, kabel zasilający jest długi. Eee, jest to ciche, no, bardzo inteligentne urządzenie, jakby posiadające funkcje, których nie ma wiele innych urządzeń. No, z minusów tego to chyba ta, e, klikanie guzi-, tych guziczków, ale w aplikacji gu-, guziczki nie wydają dźwięk, więc to jest plusem. No chyba trudno jakieś znaleźć jakiekolwiek wady. Urząd-, e, Forste cztery jest za osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć w tej chwili sprzedawane. No trochę mi się wydaje, że to może być dużo, chociaż, e, ta cena, tutaj producent wyszedł z ceną tysiąc sto, tutaj cena wyjściowa była tysiąc, ale w zasadzie przez siedem, za siedemset pięćdziesiąt złotych było oczyszczacz sprzedawane. Tutaj mamy, tutaj mamy, e, tą cenę około sto pięćdziesiąt złotych większą, ale mamy super jonizator, e, o wiele lepszy, lepsze filtry, Wi-Fi, jakby automatykę. No, oceniliśmy go trochę niżej w opłacalności, w rankingu opłacalności, ale, e, bo tam ten ranking przede wszystkim skupia się na, e, mocy oczyszczającej, a moc oczyszczająca nie została zmieniona, więc do te feature'y, które są, to już jakby mniej się skupiamy. Jakby ranking przede wszystkim ma dbać o to, żebyście wybierali produkty, które są po prostu, e, będą dbały dobrze o wasze zdrowie, bo to nie jest takie oczywiste w przypadku oczyszczaczy. Dobra, to kończę. Kończę. W razie pytań zapraszam do komentarzy, a niedługo skrócona wersja i porządniejsza recenzji będzie z pomiarami, e, zrobi Dominika, więc wtedy, e, wtedy bardziej bez ględzenia mojego. <laughs> Dobra, dzięki wielkie, na razie, cześć.